Ty, no oni tu już chwilę są, widzę, a my nie wychodzimy?
Słuchajcie, niegodziwcy!
To do nas!
Ja, Palmerin de Launfal, wzywam was do skruchy! Wejrzyjcie w wasze serca! Czy nie widzicie, że są czarne?
A to ci jasełka!
<laughs>
Nie godzi się nękać maluczkich i rabować ich mienia. Zejdźcie z drogi występku, a poniechamy was.
A, nie przejmują się zbytnio.
No, dobra. Bardzo to wszystko było zabawne, pożartowaliśmy sobie, pośmialiśmy się, a teraz wypierdalać, bo cierpliwość stracę, tak?
Nie, czekaj, Zork! Oni tacy pocieszni. Może znają też jakieś sztuczki.
Ej, komedianty, a żonglować potraficie? Albo tak, że jeden ogniem zieje, a drugi pierdzi.
Radzę wam posłuchać Palmerina.
Szlachetny Palmerin dał wam szansę, a ja dam wam radę. Zróbcie jak mówi.
Bo co?
Bo macie do czynienia z błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej Toussaint. Oni takich jak wy zjadają w kaszy.
Właśnie.
Trzech ich jest, dwóch zakutych w blachy. Wróćmy kiedy indziej.
Baba jakaś ich przysłała. Będzie, że boimy się bab i błaznów.
Oho.
Obraziliście księżną. Niedobrze.
No.
Istotnie, tej zniewagi płazem puścić nie możemy. Klnę się na czaple, że zapłacicie za nią własną krwią.
O, to idziemy ich zabić.
Na żurawia! Wstawajcie, nikczemnicy!
<laughs> Na żurawia. Przyjdą ci gorsi.
Czemu oni nie wychodzą? Przecież już po wszystkim.
O.
Pognębiliśmy nikczemnych i wyzwoliliśmy wioskę z ucisku.
Uprzedzałem, że tak będzie. Oni boją się was tak samo jak bandytów. Nie liczcie na fanfary i kwiaty. To nie tu są.
Prawdę mówili, że na północy najszlachetniejszy czyn zawsze obraca się w niwecz. Czas wracać do domu.
Właśnie.
Zapraszam na streama.
Wrócimy, przyjacielu.